Witajcie. Wiecie, zabrzmi to może dziwnie, ale jest dobrze. I wszystko będzie dobrze. I to wszystko, co się dzieje wokół nas, w nas przede wszystkim, bo to jest tylko i wyłącznie w nas, te nasze reakcje na to, co nas spotyka w tej całej przestrzeni pełnej fizyczności, różnych zdarzeń, różnych interakcji, to wiem, że może brzmieć to dziwnie, że wszystko będzie dobrze, czy wszystko jest dobrze, dziwnie dla umysłu, bo umysł chce to wszystko mieć tak poukładane perfekcyjnie. Chce być w odczuciach, w stanie, który gdzieś pamięta, albo być gdzieś, gdzie sobie wyobraził, że chce być i tam uwarunkował swoje szczęście, swoją satysfakcję. No ale umysł can't get satisfaction. <laughs> I powiem wam, że to jest bardzo niesamowite, kiedy się tak człowiek zatrzymuje w ciszy, to wobec jakichkolwiek chmur, wiatrów, burz, czegokolwiek, gdy zamknie oczy, tak uwagą, świadomością zanurzy się w swoim sercu, w tym portalu, który nas łączy z różnymi wymiarami. Może przy tym skupić się na oddechu i tak pobędzie. W sumie cały czas jesteśmy tak, ale tak świadomie pobędzie w sercu, tak z tym fokusem na serce, to budzi się światło, które jest pełne zaufania. Nie wiem, jak to się dzieje. I nawet nie chcę próbować tego wytłumaczyć. Oczywiście słów jest wiele, ale kiedy zatrzymujemy się w ciszy, to budzi się zaufanie. Budzi się taka świadomość, pogłębia się ta świadomość, że wszystko jest w najlepszym momencie swojego wyrażania się. Każde doświadczenie jest święte, ważne i ta świadomość dostrzegania, że te wszystkie wojny to są wojnami umysłu, przynoszące różnego rodzaju doświadczenia, ona się rozszerza, rozbudza. W zatrzymaniu, w ciszy, w takim fokusie na sercu pojawia się to przeświadczenie głębokie, że wszystko jest w należytym porządku. Wszystko się wyraża, bo potrzebuje się wyrazić i przynieść najlepsze dla mnie sytuacje, które jeszcze bardziej pokażą mi mnie, rozszerzą moją świadomość, czasami chwilowo zacisną, ale każde doświadczenie, jak wiecie, przynosi w efekcie końcowym to wielkie aha, to takie urzeczywistnienie w tym, że wiem, wiem. Wdzięczność. Najlepszego dla Was we wszystkim. W każdym dostrzeżeniu zobaczcie, że tam jest mądrość, że w naszych reakcjach może być mądrość, może być głupota też. Ale to wszystko jest ku temu, żebyśmy rozszerzali się, wzrastali, czy w głupocie, czy w mądrości, po prostu w doświadczeniu. I wybierali na nowo, każdego dnia, na nowo. Najlepszego. Kocham Cię. Hej.